Jesteśmy rok po wyborach do Parlamentu Polskiego i tak naprawdę uczestniczymy w mrocznej tragikomedii, która przede wszystkim zakończy się źle dla Polski. Polska powinna być silna, niezależna, powinna się rozwijać, a dzisiaj obserwujemy zwijanie państwa. Przede wszystkim wielki blamaż 100 konkretów. Obiecywano, co zostanie zrealizowane, wiemy, że prawie nic. Gdzie mamy 60-tysięczną kwotę wolną od podatku? Przecież Prawo i Sprawiedliwość pokazało, że można wprowadzić 30-tysięczną kwotę wolną od podatku. Obniżyliśmy podatki z 18 do 12%. Konkretne działania, które przyczyniają się dla życia Polaków. Dzisiaj mamy powszechną drożyznę, już zaczyna rosnąć inflacja, przede wszystkim zwijają się firmy, które wynoszą się z Polski. Widzimy, że są trudne sytuacje. Przykładem może być PKP Cargo, gdzie pracownicy są zwalniani, gdzie łamane są prawa pracownicze i nie ma na to naszej zgody. Natomiast czym odpowiada koalicja 13 grudnia? Wydumane afery, poniżanie członków Prawa i Sprawiedliwości, opowiadanie rzeczy niestworzonych, aby odwrócić uwagę. Tak być nie może. Zawłaszczają sobie programy społeczno-gospodarcze, które tak pomogły Polakom. Między innymi ostatnio słyszymy, że to oni wprowadzili 800+. Nie, to Prawo i Sprawiedliwość wprowadziło 800+, ustawa była przyjęta, wdrożona. A co zrobili dla seniorów? 14. emerytura. W tym roku niższa niż w ubiegłym roku, pomimo inflacji, pomimo tego, że ceny energii, wszystko rośnie. I przede wszystkim musimy dzisiaj sobie odpowiedzieć, czy Polska dalej może iść w tym kierunku. Kiedy Donald Tusk i jego ekipa widzi, że jest niebezpiecznie, że sondaże mówią o tym, że ludzie chcą bezpiecznej Polski, chcą bezpiecznej wschodniej granicy, chcą, żeby Polska była dozbrajana, zmienia narrację. Przecież kiedy budowaliśmy zaporę przy naszej wschodniej granicy, członkowie Platformy Obywatelskiej głosowali przeciw. Robili sobie hucpy tak naprawdę przy tej granicy, gdzie polscy pogranicznicy jej bronili. Dzisiaj mówią o tym, że będzie pakt migracyjny nowy, że będzie strategia przygotowana nawet o tym, że będzie wprowadzony zakaz azylu. Więc, szanowni państwo, przede wszystkim rządy prawicy dały Polsce stabilizację, dały siłę do rozwoju. Dzisiaj zwijany jest CPK, zwijany jest rozwój Polski. Nie ma na to zgody. Również nie są wspierani samorządowcy. Nie trzeba daleko szukać. Ostrów Wielkopolski, subwencja wyrównawcza. W zeszłym roku było to, z tego co pamiętam, blisko 27 milionów złotych, w tym roku 11 milionów 600. Dokąd my idziemy? A więc koalicjo 13 grudnia, obudź się, zadbaj o Polskę. Nie uśmiechniętą Polskę, tylko Polskę trzeba mieć prawdziwie w sercu.